Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie w naszym podcaście pompejańskim. Dzisiaj tak sobie pomyślałem, że wybiorę świadectwo, które się wiąże ze zdrowiem, ponieważ nic tak nas nie przekonuje jak świadectwa odzyskania zdrowia, bo one są we współczesnych czasach bardzo miarodajne, bo bardzo często osoby dysponują wynikami przed i po, i one są też takim poświadczeniem ich cudu. Dlatego na tapet wziąłem świadectwo Bernadety, która napisała list pod tytułem Wyniki córki wróciły do normy. Pisze Bernadeta. Pierwszy raz o nowennie pompejańskiej usłyszałam od znajomego. Jak do tej pory odmówiłam tylko jedną nowennę pompejańską. Modliłam się w intencji mojej córki. Zdiagnozowano u niej padaczkę. Do tego jeszcze wyniki prób wątrobowych nie wyglądały dobrze. Były zawsze podwyższone. Kiedy córka przeszła trzeci atak padaczki, postanowiłam rozpocząć nowennę pompejańską. Na początku byłam lekko przerażona. Czy dam radę odmówić trzy części różańca jednego dnia? Zawsze rano odmawiałam część radosną, a wieczorem część bolesną i chwalebną. W trakcie odmawiania nowenny pompejańskiej uczestniczyłam we mszy świętej i przyjmowałam komunię świętą. Z każdym dniem nowenna pompejańska coraz bardziej mnie wciągała. Dwa razy zdarzyło się, że nie odmówiłam tajemnicy radosnej rano, ale dopiero w ciągu dnia. Wtedy czułam się dziwnie, jakby mi czegoś brakowało. Kiedy córka miała kolejny atak padaczki, był on bardzo łagodny, a próby wątrobowe po raz pierwszy wyszły w normie. Dziękuję Matce Najświętszej za wysłuchanie mojej modlitwy. Czuję, że nowenna pompejańska zmieniła moje życie, ale wiem też, że ta szczególna modlitwa jest mi dalej potrzebna. Z Bożą pomocą chciałabym rozpocząć kolejną nowennę pompejańską. I to świadectwo Bernadeta kończy słowami może też do ciebie skierowanymi. Pisze, jeżeli boisz się, że nie dasz rady, że to nie do wykonania, uwierz mi, już po pierwszym dniu odmawiania nowenny pompejańskiej Pan Bóg da ci siłę, a Matka Najświętsza będzie cię wspomagać. I na tym kończy swoje świadectwo Bernadeta. Chociaż to była tylko jedna nowenna pompejańska, to z pewnością Bernadeta pozostała przy różańcu, bo napisała: wiem, że ta szczególna modlitwa jest mi dalej potrzebna. Tak, Matka Boża nieprzypadkowo nas zachęca do tego, abyśmy odmawiali różaniec i zachęca nas do tego w wielu miejscach na świecie, na przestrzeni dziejów. Potrzebujemy różańca, potrzebujemy zatrzymania się, modlitwy, spotkania z Bogiem, medytacji Pisma Świętego, kontemplacji, autorefleksji, zawierzenia naszych spraw niebu. To wszystko mamy w różańcu. Jest to modlitwa bardzo prosta, ale jakże głęboka. Jest ona skarbem, który każdy z nas musi odkryć, ale też nikt nigdy nie będzie miał pełnej satysfakcji, że odkrył różaniec w pełni, bo możliwość interpretacji tajemnic różańca, możliwość tysiąca kontekstów życiowych, w jakich możemy się znaleźć, a które nadają naszej modlitwie nieco inny smak, powoduje, że jest to, można powiedzieć, studnia bez dna, studnia pełna wody żywej, studnia pełna inspiracji, studnia, z której wydobywamy to, co zaspokaja nasze pragnienie modlitwy. Trzymamy się więc różańca i modlimy się ufnie do Matki Najświętszej w tych naszych sprawach. Ale jest też jedna pewna taka refleksja. Mianowicie świadectwo dotyczy uzdrowienia z padaczki. Jak pamiętamy z historii nowenny pompejańskiej, właśnie uzdrowienie z padaczki było pierwszą łaską Matki Bożej Pompejańskiej poprzez tę właśnie jej modlitwę, nowennę pompejańską. I pamiętam, że dostawaliśmy troszkę więcej niż średnia krajowa świadectw dotyczących uzdrowienia z padaczki. A może jest to jakiś sygnał dla nas, żeby właśnie zwracać się do błogosławionego Bartola Longo i do Matki Bożej Pompejańskiej o orędownictwo w takich właśnie sprawach w sposób szczególny. Nie wiem, to tylko głośna sugestia, myśl, która zabłąkała się gdzieś w mojej głowie. Mam nadzieję, że lubisz te podcasty. Bardzo gorąco zapraszam Cię do tego, aby zostawiać komentarz. Nieważne, gdzie słuchasz podcastu, czy na stronie pompejańska rosemaria.pl, czy na YouTube, czy gdziekolwiek indziej. Zostaw swój komentarz, daj znak, że słuchasz, a może masz jakieś uwagi albo swoje przemyślenia, a może coś można by zrobić lepiej. Po prostu napisz w komentarzu. Będę czekać na Twój odzew i liczę, że dasz znak życia. Dziękuję Ci za poświęcony czas. Marek Woś z czasopisma Królowa Różańca Świętego. Do usłyszenia.